Citroen DS to legenda motoryzacji. Wprowadzony na rynek w latach 50. ubiegłego wieku samochód był innowacyjny pod względem designu i technologii. Był komfortowy i doskonale się prowadził, jak na tamte czasy. Po raz pierwszy zastosowano w nim system doświetlania zakrętów. No i to niezależne hydropneumatyczne zawieszenie. DS-kami jeździli piękni i bogaci, dygnitarze, sławni ludzie. Samochód do dziś pojawia się w filmach i serialach, w których podkreśla wyjątkowość bohaterów. Nic więc dziwnego, że w poszukiwaniu sposobów na przyciągnięcie do salonów wyjątkowych klientów parę lat temu Citroen postanowił wskrzesić nazwę DS. Najpierw pojawił się model DS3, potem DS4, a teraz DS5.
Z zewnątrz DS5 wygląda kosmicznie. Doceniam to, co projektanci zrobili z tym samochodem, chociaż nie wiem, czy połączenie minivana z hatchbackiem to to, co przyciągnie mnie akurat do salonów Citroena. O wiele bardziej podobała mi się C6, której jedyną wadą była cena, zbyt bliska niemieckiej konkurencji. Tu wady czyhają na każdym kroku. Na przykład na klapie brakuje przycisku do otwierania bagażnika. Muszę mieć albo kluczyk ze sobą, albo pofatygować się do środka i poszukać odpowiedniego guzika. Dobra wiadomość jest taka, że bagażnik ma regularne kształty, 465 litrów, więc przyzwoitą pojemność. Natomiast gdybyśmy chcieli wybrać o wiele ciekawszą wersję hybrydową, wtedy tracimy ponad 100 litrów z pojemności bagażnika. A gdyby tego było mało, to z tyłu siedzenia nie rozkładają się na płasko. To znaczy, że trzeba najpierw podnieść siedzisko i wtedy spróbować to złożyć, a to oznacza, że albo trzeba będzie ruszyć przedni fotel, albo możemy narazić się na zniszczenie tej skórzanej tapicerki. Prawie skórzanej.
A skoro o tapicerce mowa, to można zamówić prawdziwą skórę z bawarskiego byka.
Mam 175 cm wzrostu i fotel kierowcy jest ustawiony pode mnie. W tej chwili mam jeszcze trochę miejsca na nogi i ledwo co miejsca na głowę. Natomiast gdyby z przodu usiadł ktoś wyższy, kończy się miejsce na nogi, nie mówiąc już o miejscu na stopy, które nie mieszczą się pod fotelem. Przejdźmy do przodu.
A z przodu mamy kokpit samolotu. Mamy mnóstwo guzików. Tu, tu, nawet tu. Mamy też dwa zupełnie niepotrzebne schowki w tym miejscu, bo nie wyobrażam sobie otwierania ich w czasie jazdy. Poza tym po chwili okazuje się, że wszystkie te przyciski mają bardzo prozaiczne funkcje. Do obsługi wyświetlacza head-up służą te trzy przyciski. Kolejne trzy służą do obsługi szyberdachu, na wypadek gdyby wszyscy chcieli mieć odsłonięte zasłony, a ja jeden chciałbym mieć ją zasłoniętą. To tak jakby projektanci Jean-Pierre i Henri poszli sobie na un petit verre, wrócili po wypiciu paru butelek, a potem zorientowali się: mon Dieu, co zrobimy? Miało być innowacją! Wiem, dodajmy guzików, będzie creative technology, eh? W drodze wychodzą kolejne wady. Na początek nie bardzo mam gdzie położyć cokolwiek. Na przykład ta stacyjka jest tu tylko i wyłącznie po to, żebym miał gdzie położyć kluczyk. Gdybym chciał schować telefon komórkowy, mogę albo to zrobić w tym schowku tu, albo na jakiejś małej, niewidocznej półeczce nad moim lewym kolanem. Uchwyty na napoje. Te wypustki w drzwiach są dobre na małą puszkę. Ale kiedy zatrzasnę drzwi, zawartość puszki prawdopodobnie rozleje się po całym kokpicie. Mała butelka. Jeśli się jeszcze nie przewróciła, to spróbujmy otworzyć schowek. Ups. A skoro o schowku mowa, to zobaczcie sami. Przez lata Citroen był chwalony za hydropneumatyczne zawieszenie. Co zrobił Citroen z DS5? Pozbył się swojej najbardziej rozeznawalnej technologii. Zawieszenie, które jest w tym samochodzie, jest tak złe, że wynajduje dziury nawet tam, gdzie ich nie ma. I to nie jest ten tak zwany kompromis między komfortem a sportowym prowadzeniem. Nie, to jest tragedia na czterech kołach. DS5 z dwulitrowym 163-konnym silnikiem diesla nie jest ani specjalnie szybkie, ani specjalnie oszczędne. W trasie musiałem nieźle się namęczyć, żeby choćby zbliżyć się do poziomu 6 litrów na 100 km, a obiecywane w trasie 5 litrów jest praktycznie nieosiągalne. Na długich trasach mam też problem ze znalezieniem wygodnej pozycji za kierownicą. Znaczy, mimo tego, że jest ona regulowana w dwóch płaszczyznach, to albo nie jestem w stanie jej dosięgnąć, albo mam zbyt zgięte nogi w kolanach, co na dłuższych trasach nie jest przyjemne. Może gdybym był orangutanem. Plus za dobre hamulce i za niezłe wyciszenie kabiny, natomiast minus za widoczność wstecz, która jest gorsza niż w Hondzie Civic, a ta mała śmieszna wycieraczka, która jest na tylnej szybie, zamiast niej wolałbym adaptacyjny tempomat, którego Citroen nie oferuje wcale.
Co prowadzi nas do smutnego podsumowania. Citroen obiecywał, że DS5 będzie samochodem innowacyjnym, a tymczasem poza może bezkluczykowym dostępem nie ma w nim nic nowego, czego wcześniej nie widzieliśmy w, moim zdaniem, o wiele bardziej eleganckiej C6. Technologia Start-Stop dostępna jest albo z dieslem 1.6, albo z silnikiem hybrydowym. Natomiast diesel 1.6 jest za słaby, żeby uciągnąć półtoratonowy samochód, a hybryda jest o dobre 20 tysięcy droższa. Ten sam napęd hybrydowy z napędem na 4 koła można mieć w Peugeot RXH 508. Nie jest to może tak kosmiczny samochód, ale w przeciwieństwie do DS5 chciałbym go mieć na swoim podjeździe.